Bolesław Prus, Lalka, tom pierwszy, rozdział dziesiąty, część czwarta z pamiętnika starego subiekta. W tym wesołym towarzystwie obdartusów, przed którymi nawet wrony uciekały, tylko Kac był pochmurny. On najczęściej odpoczywał i jakoś prędzej mizerniał. Miał spieczone usta, a w oczach blade iskry. Boję się, żeby nie dostał zgniłej gorączki, rzekł raz do mnie Szapary. Niedaleko rzeki Sawy, nie wiem którego dnia naszej wędrówki, znaleźliśmy w pustej okolicy kilka chat, gdzie nas bardzo gościnnie przyjęto. Mrok już zapadł, wściekle byliśmy znużeni, ale dobry ogień i butelka śliwowicy napędziły nam wesołych myśli. Przysięgam, wołał Szapary, że najdalej w marcu Koszut powoła nas do szeregów. Głupstwo zrobiliśmy, łamiąc szpady. Może jeszcze w grudniu Turek wojska posunie, dodał Stein. A żeby się choć wygoić do tego czasu. Moi kochani, jęczał Liptak, zawijając się w grochowiny. Kładźcie się do diabła spać, bo inaczej ani Koszut, ani Turek nas nie rozbudzi. Pewno, że nie rozbudzi, mruknął Kac. Siedział na ławie naprzeciw komina i smutno patrzył w ogień. Ty, Kac, niedługo w sprawiedliwość boską przestaniesz wierzyć, odezwał się Szapary, marszcząc brwi. Nie ma sprawiedliwości dla tych, którzy nie umieli zginąć z bronią w ręku. Krzyknął Kac. Głupi wy i ja z wami. Turek albo Francuz nadstawi za was karku? Czemu żeście wy sami nie umieli go nadstawić? Ma gorączkę, szepnął Stein. Będzie z nim kłopot w drodze.
Węgry. Już nie ma Węgier, mruczał Katz. Równość. Nigdy nie było równości. Sprawiedliwość. Nigdy jej nie będzie. Świnia wykąpie się nawet w bagnie, ale człowiek z sercem. Darmo, panie Mincel, już ja u ciebie nie będę krajać mydła. Zmiarkowałem, że Katz jest bardzo chory. Zbliżyłem się do niego i ciągnąc go na grochowiny rzekłem: chodź, Auguście, chodź. Gdzież pójdę? Odparł na chwilę wytrzeźwiony, a potem dodał: Z Węgier wypędzili, do Szwabów się nie zaciągnę. Mimo to legł na barłogu. Ogień na kominie wygasał. Dopiliśmy wódkę i położyliśmy się rzędem z pistoletami w garści. W szczelinach chaty wiatr jęczał, jakby całe Węgry płakały, a nas zmorzył sen. Śniło mi się, że jestem małym chłopcem i że jest Boże Narodzenie. Na stole płonie choinka, przybrana tak ubogo, jak my byliśmy ubodzy. A dokoła mój ojciec, ciotka, pan Raczek i pan Domański śpiewają fałszywymi głosami kolędę: Bóg się rodzi, moc truchleje. Obudziłem się, łkając z żalu za moim dzieciństwem. Ktoś szarpał mnie za ramię. Był to chłop, właściciel chaty. Podniósł mnie z grochowin i wskazując w stronę Katza, mówił przerażony: patrzcie no, panie wojak, z nim się coś złego stało. Porwał z komina łuczywo i zaświecił. Spojrzałem. Katz leżał na barłogu skurczony z wystrzelonym pistoletem w ręku. Ogniste płatki przeleciały mi przed oczyma i zdaje mi się, żem zemdlał.
Ocknąłem się na furze, którą właśnie dojeżdżaliśmy do Sawy. Już dniało, zapowiadał się dzień pogodny. Od rzeki ciągnęła surowa wilgoć. Przetarłem oczy, porachowałem. Było na wozie nas czterech i piąty furman. Przecież powinno być pięciu. Nie, powinno być sześciu. Szukałem Katza. Nie mogłem się dopatrzeć. Nie pytałem o niego. Płacz ścisnął mnie za gardło i myślałem, że mnie udusi. Liptak drzemał, Stein ocierał oczy, a Szapary patrzył na bok i tylko pogwizdywał Rakoczego, chociaż ciągle się mylił. Ej, bracie Katz, cóżeś ty zrobił najlepszego? Czasem zdaje mi się, żeś znalazł tam w niebie i węgierską piechotę, i swój wystrzelany pluton. Niekiedy słyszę łoskot bębnów, ostry rytm marszu i komendę na ramię broń. A wtedy myślę, że to ty, Katz, idziesz na zmianę warty przed Bożym tronem, bo kiepskim byłby Pan Bóg węgierski, gdyby się nie poznał na tobie. Alem się też rozgadał. Boże, odpuść. Myślałem o Wokulskim, a piszę o sobie i o Katzu. Wracam więc do przedmiotu. W parę dni po śmierci Katza weszliśmy do Turcji, a przez dwa lata następne ja już sam tułałem się po całej Europie. Byłem we Włoszech, Francji, Niemczech, nawet w Anglii, a wszędzie nękała mnie bieda i żarła tęsknota za krajem. Nieraz zdawało mi się, że stracę rozum, słuchając potoków obcej mowy i widząc nie nasze twarze, nie nasze ubiory, nie naszą ziemię. Nieraz oddałbym życie, ażeby choć spojrzeć na las sosnowy i chałupy poszyte słomą. Nieraz jak dziecko wołałem przez sen, ja chcę do kraju. A gdym się obudził, zalany łzami, ubierałem się i pędem biegłem na ulicę, bo mi się przywidziało, że ta ulica koniecznie musi być starym miastem albo podwalem.
Może bym się zabił z desperacji, gdyby nie ciągłe wiadomości o Ludwiku Napoleonie, który już został prezydentem, a myślał o cesarstwie. Było mi lżej dźwigać nędzę i tłumić wybuchy żalu, kiedym słuchał o triumfach człowieka, który miał wykonać testament Napoleona Pierwszego i zrobić porządek w świecie. Nie udało mu się wprawdzie, aleć zostawił syna. Nie od razu Kraków zbudowano. Nareszcie nie mogłem wytrzymać i w grudniu tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku, przejechawszy wzdłuż Galicję, stanąłem na komorze w Tomaszowie. Jedna mnie tylko myśl trapiła, a nuż mnie i stąd wypędzą. Nigdy zaś nie zapomnę radości, jakiej doznałem, usłyszawszy, że mam jechać do Zamościa. Właściwie tom nawet nie bardzo jechał, raczej szedłem, ale z jakąż uciechą! W Zamościu bawiłem rok z czymś. A żem dobrze drwa rąbał, więc byłem co dzień na świeżym powietrzu. Napisałem stamtąd list do Mincla i podobno otrzymałem od niego odpowiedź, nawet pieniądze. Ale wyjąwszy pokwitowania z odbioru, bliższych szczegółów tego wypadku nie pamiętam. Zdaje się jednak, że Jaś Mincel zrobił inną rzecz, choć nie wspomniał o niej do śmierci i nawet nie lubił o tym rozmawiać. Oto chodził on do różnych jenerałów, którzy odbyli węgierską kampanię i tłumaczył im, że przecież powinni ratować kolegę w nieszczęściu. No i uratowali mnie, także już w lutym tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku mogłem jechać do Warszawy. Zwrócono mi nawet patent oficerski, jedyną pamiątkę, jaką wyniosłem z Węgier, nie licząc dwu ran, w piersi i w nogę. Było nawet lepiej, bo oficerowie wyprawili mi obiad, na którym gęsto piliśmy zdrowie węgierskiej piechoty. Od tej pory mówię, że najtrwalsze stosunki zawiązują się na placu bitwy.
Ledwiem opuścił mój dotychczasowy apartament, będąc gołym jak pieprz turecki, zaraz zastąpił mi drogę nieznany Żydek i oddał list z pieniędzmi. Otworzyłem go i przeczytałem. Mój kochany Ignacy, posyłam ci dwieście złotych na drogę. To się później obrachujemy. Zajedź wprost do mego sklepu na krakowskim przedmieściu, a nie na podwal, broń Boże, bo tam mieszka ten złodziej Franc, niby mój brat, któremu nawet pies porządny nie powinien podawać ręki. Całuję cię, Jan Mincel. Warszawa, dnia szesnastego lutego roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego. Ale, ale, stary Raczek, co się z twoją ciotką ożenił, to wiesz, umarł, a i ona także, ale pierwej. Zostawili ci trochę gratów i parę tysięcy złotych. Wszystko jest u mnie w porządku, tylko salopę ciotki mole trochę sponiewierały, bo bestia Kaśka zapomniała włożyć bakuniu. Franc kazał cię ucałować. Warszawa dnia osiemnastego lutego roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego. Ten sam Żydek wziął mnie do swego domu, gdzie doręczył mi tłomoczek z bielizną, odzieniem i obuwiem. Nakarmił mnie rosołem z gęsiny, potem gotowaną, a potem pieczoną gęsiną, której do Lublina nie mogłem strawić. Nareszcie dał mi butelkę wybornego miodu. Zaprowadził do gotowej już furmanki, lecz ani chciał słuchać o żadnym wynagrodzeniu. Ja bym się wstydził brać od takie osoby, co z migracji wraca. Odpowiadał na wszystkie moje zaklęcia. Dopiero gdym już miał wsiąść do fury, odprowadził mnie na bok i rozejrzawszy się, czy kto nie podsłuchuje, szepnął: jak pan dobrodziej ma węgierskie dukaty, to ja kupię. Ja rzetelnie zapłacę, bo mnie potrzeba dla córki, co po pańskim nowym roku wychodzi za mąż. Nie mam dukatów, odparłem. Pan dobrodziej był na węgierskie wojnę i pan nie ma dukatów?
Rzekł zdziwiony. Już postawiłem nogę na stopniu fury, kiedy ten sam Żydek odciągnął mnie drugi raz na stronę. Może pan dobrodziej ma jakie kosztowności? Pierścionków, zegarków, bransoletów? Jak zdrowia pragnę, ja rzetelnie zapłacę, bo to dla mojej córki. Nie mam, bracie, daję ci słowo. Nie ma pan? Powtórzył, szeroko otwierając oczy. To po co pan chodził na Węgry? Ruszyliśmy, a on jeszcze stał i trzymał się ręką za brodę, z politowaniem kiwając głową. Fura była wynajęta tylko dla mnie. Zaraz jednak na następnej uliczce furman spotkał swego brata, który miał bardzo pilny interes do Krasnego Stawu. Niech wielmożny pan pozwoli jego zabrać, prosił, zdjąwszy czapkę. Na złe drogę to on będzie szedł piechotą. Pasażer wsiadł. Nim dojechaliśmy do bramy fortecznej, zastąpiła nam drogę jakaś Żydówka z tłomokiem i poczęła krzykliwie rozmawiać z furmanem. Okazało się, że jest to jego ciotka, która ma w Fajsławicach chore dziecko. Może wielmożny pan pozwoli się jej przysiąść, to jest bardzo letka osoba, prosił furman. Za bramą wreszcie w rozmaitych punktach szosy znalazło się jeszcze trzech kuzynów mego furmana, który zabrał ich pod pozorem, że będzie mi w drodze weselej. Jakoż zepchnęli mnie na tylną oś wozu, deptali po nogach, palili szkaradny tytuń, a przede wszystkim wrzeszczeli jak opętani. Pomimo to nie pomieniałbym mego ciasnego kąta na najwygodniejsze miejsce we francuskich dyliżansach albo angielskich wagonach. Byłem już w kraju.